Witamy w kolejnym odcinku sobotniego wieczoru z M Z-ką. Pan Diabeł Wątroba zademonstruje nam teraz ściąganie sprzęgła w M Z T S dwieście pięćdziesiąt na jeden. Najpierw na czopie wału korbowego został umieszczony magiczny przyrządzik chroniący przed uszkodzeniem gwintu i nakiełka. I co idzie? O, zeszło, proszę Państwa. To sprzęgło zeszło. Zeszło czy nie?
Zeszło
Kurwa, to jest ściągacz. Pięknie. Proszę nie zgubić nic. Proszę nic nie zgubić.
korozja.
Od razu rozwiejemy kolejny mit odnośnie kierunkowości mocowania simeringów na, wała, na wale w M Z C. O, podkładka falista, deficytowa bardzo, proszę tego nie zgubić. Jest simering od strony sprzęgła mocowany sprężynką do zewnątrz. Zgadza się? Tak jest, proszę Państwa, sprężynką do zewnątrz. Szybko lecimy na drugą stronę. Ach, panie diable, poświeć. Simering od strony prądnicy mocowany sprężynką do wewnątrz. Jakby ktoś był jeszcze niepewny, po to jest to narzędzie, żeby mocować simering o sprężynkę. O kurwa, trzeba będzie zdejmować koło zębate, żeby wymienić simering. No cóż, tego nie mogli przewidzieć nawet Niemcy.